Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Chodź, Tosia, ty jesteś.
Nawet patrzcie, mamy telewizor.
Dobra, słuchajcie. Jakbyśmy teraz wyszli na zewnątrz i nie byłoby takiej pogody zachmurzonej, tych chmur, które teraz są, to byśmy zobaczyli dokładnie taką sytuację, ponieważ tutaj wyświetla w czasie rzeczywistym to, co byśmy zobaczyli. Czy tutaj widać jakieś gwiazdy?
Nie.
Zaraz, zaraz. A słoneczko to czym jest?
Gwiazdą.
No, oczywiście też, że tak. Gwiazdą jest. Czyli widzimy jakąś gwiazdę. No to co? Czekamy do nocy, tak? 10 godzin posiedzimy, słońce zajdzie, oglądamy, tak? No nie. Mamy tutaj w naszym planetarium taki magiczny zmieniacz czasu, który sprawia, że przenosimy się dużo szybciej do sytuacji, którą będziemy mogli zobaczyć dzisiejszej nocy. Słoneczko zachodzi. Czy to słonko tak naprawdę podróżuje, tak po niebie?
Nie. Tak.
Tak?
Tak.
No chyba to jest tak, że to Ziemia się obraca i wobec czego widzimy wokół własnej osi i dookoła Słońca są dwa ruchy.
Wokół własnej osi.
Jeden powoduje, że mamy noc, dzień, a drugi ruch powoduje, że zmieniają nam się pory roku.
Proszę pani.
I takie niebo zastalibyśmy dzisiaj w nocy. Oczywiście sytuacja tak szybko się nie zmienia. Jeszcze przez parę nocy będziecie mogli poobserwować to, co tutaj teraz zobaczycie. Czy ktoś z Was rozpoznaje jakieś konstelacje, jakieś gwiazdozbiory? Widział kiedyś?
Ja widziałem.
Jakie?
Ja widziałem wielki wóz. Ja też.
Wielki wóz.
Ja widziałem wielką niedźwiedzicę.
Dobra. Tak.
Ja widziałem.
Dobrze. Teraz tak, czy ktoś wie w ogóle, ile gwiazd możemy gołym okiem dostrzec na naszym nocnym niebie?
1000.
No, troszeczkę jeszcze dorzuć.
Miliony.
Nie, miliony to nie.
Tych, których możemy zaobserwować gołym okiem, jest około 3000. Oczywiście jak mamy teleskop, to jest to więcej. No i już od pradawnych czasów ludzie starali się z tego zrobić, połączyć to jakoś, bo bardzo lubią, jak coś tworzy jakieś obrazy. I na niebie, które otacza Ziemię, jest 88 gwiazdozbiorów, z czego 66 my możemy zaobserwować z naszej półkuli. Wygląda to tak. Natomiast jesteście ciekawi, jak starożytni sobie wyobrażali, jakie to są rysunki? No to proszę. Tam proszę nie świecenie tym telefonem. O tym. Możesz schować ten telefon, jest ci teraz niezbędny. Dziękuję.
Ale to jest prawda.
Na pomarańczowo macie gwiazdozbiory, które widzimy tylko na naszej półkuli. A na niebiesko są gwiazdozbiory zodiakalne, czyli na przykład znak ryb ma taki gwiazdozbiór. Tak, jest tutaj strzelec. Tutaj mamy koziorożca, tutaj mamy wodnika.
A te zielone?
A te zielone to są gwiazdozbiory, które są widziane tylko na półkuli południowej. Fragmentami nam się troszeczkę pokazują, ale to jest tuż nad horyzontem, więc tak naprawdę zaobserwować ich nie możemy. Więc z gwiazdozbiorów tych takich stałych, które są o każdej porze roku, to właśnie mamy te dwa. A jaką w ogóle mamy teraz porę roku? Czy ktoś wie?
Lato.
No, wydaje mi się, że do 21 września to jeszcze jest lato. I w lecie możemy obserwować, czy widzicie takie jakieś jasną formację gwiazd jakieś na niebie, czy gdzieś jakieś jaśniejsze gwiazdy są?
Nie.
Nie widzicie.
Tak.
Dobra, to wam ułatwię, podświetlam takie jasne gwiazdy, które widzimy tylko latem, które są, że tak powiem, omawiane właśnie w lecie, ponieważ wtedy możemy je zaobserwować na naszym niebie. Każda z tych gwiazd należy do osobnego gwiazdozbioru. Natomiast tworzą one tak zwany trójkąt letni. Tak wygląda ten trójkąt. Trójkąt zaraz wam zdejmę. I są to gwiazdozbiór Łabędzia, gwiazdozbiór Liry, zwany czasem w Polsce omyłkowo gwiazdozbiorem Lutni, i gwiazdozbiór Orła. To też starożytni wymyślili, ponieważ Zeus, który się przemienił w orła w micie, chciał porwać sługę, który będzie służył na Olimpie, żeby polewać wino do pucharów, i porwał sobie najpiękniejszego młodego księcia, żeby mu służył, Ganimedesa. I tak to zostało przedstawione. To są gwiazdozbiory, które widzicie tylko latem. Natomiast nadchodzi w tej chwili jesień.
I takim najważniejszym z gwiazdozbiorów, który się pojawia jesienią, a gwiazdozbiór jest częścią, symbolem tego jest kwadrat. Taki kwadrat, który jest częścią gwiazdozbioru, który wygląda w ten sposób. I teraz mam do Was pytanie. Co może przedstawiać ten gwiazdozbiór?
Ośmiornica.
Ośmiornicę. No mi też to najbardziej ośmiornicę przypomina. Natomiast wyobraźcie sobie, że starożytni widzieli tam Pegaza. I to jest gwiazdozbiór Pegaza, który pojawia się na naszym niebie jesienią. Te letnie za chwilę zejdą. Natomiast gwiazdozbiór Pegaza będzie najbardziej widocznym gwiazdozbiorem w okresie jesieni. No to co? To polecimy teraz na jakąś podróż. Może udamy się troszeczkę na orbitę, dobrze? Ja teraz wygaszę gwiazdy. No i zapinajcie pasy, startujemy.
O! Ziemia. A teraz zrobimy. Nas zwalnie. Nas zwalnie.
Więc tutaj możemy zaobserwować Ziemię, tak jak widziało ją niewiele osób, bo tylko niewielu astronautów udało się na orbitę. Czy macie pomysł, czym mogą być te żółte plamy? Czy to jest jakiś, nie wiem, choroba na Ziemi, czy co to jest?
Światło?
Światło, tak, doskonale. Tak wyglądają punkty, które świetlne zlewają się w całość. A gdzie jest najwięcej świateł?
W Europie.
W miastach, w miastach. Ja bym powiedziała, że w miastach, czyli tam, gdzie skupiska ludzkie są największe, tam jest najwięcej świateł. I tak możemy na przykład tutaj zaobserwować deltę Nilu, gdzie zgromadziło się życie wokół rzeki. Na pustyni nie ma świateł, tu możemy zaobserwować włoskiego buta. Tutaj mamy Polskę, Warszawa. Wszędzie, gdzie jest więcej tych miast, to po prostu jest więcej świateł.
W Paryżu.
W Paryżu też, tak, Paryż jest widoczny jako skupisko światła. Także tak wygląda Ziemia. Troszeczkę jeszcze udamy się w podróż dalszą.
O, słońce.
Oddalimy się za chwileczkę z Ziemi, a żeby zobaczyć, jak wygląda nasz Układ Słoneczny.
Słońce, a gdzie reszta planet?
No właśnie, a gdzie nasz plomba? O, są już.
Ej, czy to naprawdę się rusza? Ej, jakby to się naprawdę ruszało.
Te linie, które widzicie, są to oczywiście linie narysowane tak, żeby dla orientacji, ponieważ tych linii tak naprawdę nie ma. To są orbity, po których poruszają się planety naszego układu. Czy znacie jakieś planety w ogóle?
Mars.
Mars.
Jowisz. Wenus. Merkury. Saturn.
Saturn.
Jowisz.
Aha.
Neptun. Mars. Ziemia. Uran. Neptun. Wenus.
Aha.
Ziemia.
Dobra. To ja mam propozycję. Polecimy sobie gdzieś na którąś z planet. Na którą polecimy?
Na Mars.
Dobra, to lecimy na Marsa.
Mars. Lecimy. Potem rana. Gdzie na Mars? Mars? Gdzie się spotkałeś? A potem tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Ej, nowa planeta! Patrz, patrz, patrz.
Bo tam są śliczne Marsie.
Tam lecimy. Coraz większe.
Co to za kreski? Wow.
No i wylądowaliśmy na Marsie. Czy macie pomysł, dlaczego taki kolor ma ta planeta?
Bo są tam kratery.
Kratery? Otóż nie, no to planeta nie należy do specjalnie gorących, a natomiast kolor jej pochodzi z jednego powodu jest takiego koloru, ponieważ w składzie litosfery tej planety jest bardzo, bardzo dużo żelaza.
Góry.
A co robi żelazo, jakie zostawimy na słońcu, na deszczu? Rdzewieje, prawda?
Tak.
Czyli można powiedzieć, że jest to bardzo zardzewiała planeta. My jako ludzie bardzo jesteśmy zainteresowani, ponieważ ta planeta rokuje na to, że będzie można tam wybudować stację kosmiczną, ponieważ warunki na niej panujące są najbardziej odpowiadające nam ze wszystkich planet Układu Słonecznego. Co prawda jest tam bardzo zimno, bo średnia temperatura wynosi minus 60 stopni. W okolicach bieguna minus 120, natomiast na równiku zaobserwowano w lato około plus 20, więc jest możliwość, że będzie można tam wybudować jakąś stację orbitalną, no i w przyszłości może polecieć. Z tego tytułu, że ludzie są nią tak bardzo zainteresowani, wysyłamy tam całe stada robotów, rozmaitych łazików, sond, które mają ją badać. Momencik, ja tutaj przybliżę.
Także można ją określić jako planetę, która jedyna, jako nam znana, jest zamieszkała przez roboty. A nawet w zeszłym roku było lądowanie sondy Perseverance i taże sonda zabrała ze sobą helikopter, takiego drona, helikopter. Tutaj macie miejsca lądowań poszczególnych łazików. Jest również taki rów widoczny. Jest to największy kanion w Układzie Słonecznym. To, co tutaj widać w formie takiej rysy, to jest kanion o głębokości 8 km, czyli schowałby się w nim nasz ziemski Mount Everest. Mamy również na Marsie największą górę w Układzie Słonecznym, czyli góra... Orientujecie się w ogóle, jaka jest największa góra na Ziemi? Mount Everest. A jaką ta góra ma wysokość? 8. No, bardzo dobrze zacząłeś.
8000.
Aha, 8000 metrów. 8800 dokładnie. O, tutaj właśnie nam się pojawiła ta góra, która jest na Marsie. Tak jak mówiłam, największa w Układzie Słonecznym. Ta góra ma 21 tysięcy metrów, czyli Mount Everest prawie 3 razy by się na niej dało postawić. Natomiast powierzchnia tej góry jest taka, że gdyby ją postawić na Polsce, to przykryłaby całą Polskę. Także jest to ogromna góra. Dobrze, to tyle o Marsie. To gdzie byśmy jeszcze mogli polecieć?
Jowisz!
Jowisz?
Jowisz! Jowisz!
No, Jowisz był pierwszy, dobra. To polecimy sobie wobec tego na Jowisz.
Saturn jest chyba
Daleka droga przed nami, także.
A potem na Uran.
No i zbliża się do nas wielki plaster bekonu. Tak wygląda Jowisz. Jowisz jest największą planetą naszego układu. Dzięki jego polu magnetycznemu możemy spać nieco spokojniej, ponieważ on jako największy ściąga wszystkie komety, meteory, wszystko co leci w stronę naszego układu ląduje na Jowiszu, ponieważ ma on nieprawdopodobną moc przyciągania grawitacyjnego, no, jest taką jakby tarczą Układu Słonecznego. Żeby wam uzmysłowić wielkość tej planety, to tutaj nam się pojawiło coś takiego, kropa taka czerwona. Wiecie, jak to się może nazywać?
Wielka czerwona plama. Taka jest oficjalna nazwa tego, co jest na Jowiszu, czyli to, co tutaj wy wszyscy widzicie, jest to oko jakiegoś cyklonu, ponieważ tak jak widzicie, są wiatry, które wzburzają całość Jowisza, Jowisz, który jest gazowy. Tam wszystko krąży, są ciągłe wichury, nieprawdopodobne wiatry i to jest oko cyklonu, który powstał jakieś 300 lat temu i nie wiadomo, czy kiedyś wygaśnie, czy nadal będzie krążył, natomiast przedstawia się to nam właśnie w formie takiej plamy. Żeby wam właśnie tą wielkość uzmysłowić, to w tej czerwonej plamie tutaj umieścilibyśmy Ziemię, Marsa, Wenus, możemy nasz Księżyc jeszcze wsadzić i jeszcze trochę miejsca zostanie. Czyli spójrzcie, jak ogromną jest ta planeta. Oczywiście wylądować na niej nie można, bo Jowisz należy już do tak zwanych gazowych olbrzymów, a planet, na których wylądowanie jest niemożliwe. No, jakbyśmy tam wylądowali, to byśmy wpadali, wpadali, aż w końcu by nas kompresja zmiażdżyła, więc nawet na razie przy obecnej technologii nie możemy marzyć, że wyślemy tam jakąś sondę, no bo po prostu nie ma takiej fizycznie możliwości. Mam teraz do Was takie pytanie. Czy myślicie, że jakbyśmy jednak udało się na tym Jowiszu wylądować, to jakie byśmy tam widzieli gwiazdy? Czy te same co z Ziemi, czy zupełnie inne jakieś gwiazdozbiory? Inne?
Inne.
No to patrzymy, co tutaj nam się uda zobaczyć.
Inne.
Inne?
Nie.
Dobra.
Nie do końca.
Nie do końca. Czy widzimy tutaj jakieś znajome kształty? Ja spróbuję się troszeczkę
Trójkąt.
obrócić. Trójkąt X. A dobra. Jesteśmy nie na tej półkuli. Troszeczkę przyspieszymy. Dobra, a czy te kształty Wam coś przypominają?
Tak.
Troszeczkę za szybko poleciałam. Otóż właśnie usiłuję wrócić do tego, żeby Wam pokazać wielką niedźwiedzicę, która tutaj gdzieś przeleciała przez moment. O, jest. Wraca nasze gwiazdy wracają. O, czy widzicie ten kształt? Czy rozpoznajecie o ten tutaj? Wielka niedźwiedzica, tak, dokładnie. Tutaj mamy mały wóz z gwiazdą polarną, czyli gwiazdozbiory są dokładnie te same. Będąc na Jowiszu będziemy widzieli dokładnie te same gwiazdozbiory. No to teraz zobaczmy, co się stanie, jeżeli wylecimy poza Poza ten nasz układ słoneczny. Co się stanie z tymi gwiazdami? Za chwileczkę będziemy mogli zaobserwować. Powoli oddalamy się, ucieka nam Jowisz. Zwróćcie uwagę, te linie to są takie umownie narysowane linie, żebyśmy mogli zobaczyć te kształty gwiazdozbiorów, kształty asteryzmów. Zwróćcie uwagę, jakie są odległości pomiędzy gwiazdami. Przy czym ten jeżyk, którego widzimy, to jest wszystko, co my możemy dostrzec gołym okiem, oczywiście bez teleskopu. Natomiast w tej chwili wylatujemy poza drogę mleczną, poza ten nasz układ i w świetle tego, co właśnie rozmawialiśmy, że to tak strasznie dużo tego nieba, patrzcie teraz, jak niewiele z naszej chociażby galaktyki jedynie możemy zaobserwować, jak maleńcy jesteśmy tutaj w tym kosmosie, w tym układzie. To maleńka część galaktyczna, to miejsce, gdzie my się znajdujemy, czyli ten nasz jeżyk, te nasze gwiazdki, które możemy obserwować, które nam się wydają tak ogromne, cały nasz układ słoneczny mieści się tutaj w jednym tylko ramieniu naszej galaktyki. Jest to tak zwane ramię Oriona. A wielkość galaktyki, no widzicie. Czyli tak naprawdę człowiek tego jeszcze na razie nie zbadał i na razie nie mamy sprzętu, żeby wylecieć tam dalej. Nasza galaktyka, tak jak widzicie, jest galaktyką spiralną. W jej oku, w takiej poprzeczce, jest ogromna czarna dziura, która ściąga okoliczne gwiazdy, co powoduje, że taki efekt świetlistego oka powstaje. Czarnej dziury jako takiej zaobserwować nie można, bo wiadomo, że zaobserwować to można tylko coś, a co generuje światło. No, czarna dziura pochłania światło, nie generuje. Natomiast możemy widzieć gwiazdy, które są ściągane. Ja was jeszcze przez to oko przeprowadzę, bo to jest bardzo piękny widok, jak lecimy między gwiazdami w kierunku naszego układu. No i zbliżamy się do tego naszego jeżyka, czyli tej części wszechświata, którą jesteśmy w stanie zaobserwować. A weźcie pod uwagę, że takich galaktyk jak nasza, czyli tego, co teraz widzieliście, są we wszechświecie miliony. Także bardzo niewielki fragment udało nam się tylko poznać.
I tym pięknym widokiem chciałam Wam podziękować za nasz pokaz.